Cześć wszystkim, mam na imię Marcin. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak ustawić LiveScope'a. Ja posiadam LiveScope'a Garmina, przetwornik Lvs 34 i echosondę, to jest EchoMap 1223 XSV. Taki prezencik na urodziny sobie zrobiłem. Teraz mogę Wam pokazać, jak to fajnie wszystko poustawiać, żeby było bardzo czyściutko. Od początku myślę, że będzie klarownie. Co zrobię? Włączę aplikację Active Capitan. Tutaj przez tę aplikację będę mógł dla Was nagrywać telefonem, a tutaj będziecie widzieli, co się dzieje tak na żywo. Ok, zaczynamy nagrywać na telefonie też. To wrzucę z boku. Tu jest zamontowany mój przetwornik. Widzicie? Jak zamontować przetwornik? Przetwornik musicie zamontować prostopadle do dna i równolegle do waszego środka przepływającego. To może być łódka, ponton, kajak, nie wiem. Ja pływam bellyboatem, tak? Równolegle. Jak to dobrze zobaczyć, że jest ustawione równolegle? Biorę sobie wędeczkę, przynętę. Zawsze takie ustawienia robię na spokojnej wodzie, ale to zobaczycie później. Przynęta Tommy Bites, dzięki Tomek, pozdro. Co robimy? Wrzucam przynętę do wody. Zobaczcie, spuszczam. Widzę przetwornikiem, ja już sobie to wcześniej sprawdziłem. Jest bardzo widoczna, przynęta jest równolegle ustawiona, tak? Przywracam ustawienia fabryczne. Już mogę wyjąć sobie. Samoczynnie przełączyło mi się przetwornik skierowany do przodu, tak? Ja mam przetwornik skierowany do przodu. Widzicie, jest kratownica, nie jest czysto. Trzeba pozbyć się tych wszystkich szumów. Niby coś widać, ale cienko widać. Jak sobie dobrze ustawicie, będzie wszystko dobrze widać. Full HD powiedzmy, tak? Ok, od czego zaczynam? Opcje. Teraz wchodzimy. Ustawienia sonaru. Instalacja. Od czego ja zaczynam? Kalibruj kompas. Z tego co wiem, dużo osób nie kalibruje kompas. Kalibruje raz i to jest koniec. Okay. Kalibruj kompas. Jak można skalibrować kompas? Można skalibrować na dwa sposoby. Albo kręcąc sztycą, tak? Wiemy, że tu jest równolegle ustawione. Ja tutaj widzę, że jest równolegle do mojego środka pływającego ustawione. Lub ja lubię drugi sposób, blokuję przetwornik. W moim przypadku obracam się na płetwach, ale możecie też na silnikach zaburtowych się obrócić, nie wiem, na wiosłach, nie wiem jak pływacie. Dobra. Dobra. Początek. Obracam się wokół swojej osi.
Muszę wykonać półtora pełnego obrotu. Powoli, najlepiej to robić na bardzo spokojnej wodzie. Ok. Jak będzie tak wypoziomowane 70-80, to już jest spoko. Wtedy możemy uzyskać bardzo czysty obraz. 97. Tak, wskaźnik wypoziomowania 87. Jeżeli jest powyżej 70, już jest ok. Środowisko magnetyczne pokazuje mi 94%. Ok. Następne co robię? Robimy wróć, wróć, wróć. Opcje. Ustawienia sonaru. Wygląd. Tak? Chcecie zmienić sobie kolorki. Ja akurat tego koloru nie lubię. Dużo osób go lubi, ale ja tego nie lubię. Schemat kolorów. Ja sobie przestawię. Mój ulubiony kolor to oczywiście niebieski. No, na niebieskim kolorze wszystko fajnie oddaje. Widać te dny przy dnie ryby. Ok, wróć. Schemat kolorów już był, ustawiłem niebieski. Wzmocnienie kolorów. To też jest bardzo ważne ustawienie. Ale to można tym się pobawić później. Ja sobie tak ustawiam na początku około 70% gotowe. Dalej. Opcje, ustawienie sonaru, instalacja, orientacja, automatycznie. Nie, przestawiam sobie do przodu. Ja mam skierowany przetwornik do przodu. Opcje, ustawienie sonaru, instalacja, skupienie. Z automatu jest woda słodka, ja pływam na wodzie słodkiej, zostawiam to. Głębokość instalacji. Mój przetwornik jest ustawiony tak, jak jest automatycznie, daje 0,3 metra, ale to można sobie przestawić. Wy możecie głębiej, płycej, nie wiem, to zależy od Was. Ale ja zostawiam na 0,3. Zamknij. Dalej. Opcje, ustawienie sonaru, wygląd, limit kolorów. To też jest bardzo ważne, żeby sobie wejść w ten limit kolorów. Zobaczcie, jak się zmieni. Każda echosonda jest inna. Ja zauważyłem, że w tej echosondzie jest tak fajnie. Zobaczcie. 80, 77, 78. Zostawiam 78. Według mnie jest ok. Zobaczcie, jak się już zmieniło. Dalej, następnie co robię? Jak już mamy te wszystkie etapy. Ustawienia sonaru, Wygląd. To już było, to już było. Szlaki wyłączone. Jeżeli chcecie mieć czysty obraz, niepełno śmieci jakieś w wodzie jak są i zostawiają wam takie szlaki. Według mnie to nie jest potrzebne. Szukamy, chcemy mieć czysty obraz, chcemy widzieć, jaka rybka jest. Niektórzy lubią, tym można się bawić. Ja osobiście wyłączam. Wypełnienie dnia też mam wyłączone. Dalej. Wróć. Układ. Nakładkę na siatkę. To według uznania, ale jestem też, tak jak mówię, oportunistą. Wyłączam to. Chcę mieć czyściutki obraz. Przewijanie historii mam ukryte, nie chcę oglądać, co było, mogę sobie nagrać, później sobie koncentruję się na łowieniu. Ikony wiązki, północ u góry, to zostawiam, pływam w nocy, jak widzicie, już się robi ciemno, mogę zgubić orientację. Sterowanie na ekranie oczywiście pokaż, zasięg do tyłu, tu też sobie zmieniam, biorę sobie pełny zasięg. Chcę widzieć przód, tył jak najwięcej. Livescope daje mały stożek, ale przód, tył wystarcza mi, tak? I chcę jak najwięcej widzieć. Teraz widzicie taki ekran, jest dno. Tutaj możecie sobie dno przestawić. Ja zostawiam tak, żeby minimum 2 metry dna było widać. Wtedy fajnie widać to, co jest na dnie. Najlepiej nam obrazuje. Wzmocnienie. To możecie się pobawić. Do każdej głębokości inne wzmocnienie. Zobaczcie, im daję więcej, więcej, nie jest lepiej. Lepiej zejść. Tutaj będzie na 4 metrach tak. Widzicie? Już zaczynają pojawiać się rybki. Tutaj jest rybka, tutaj jest rybka. Jest sporo rybek. Zasięg do przodu. Jeżeli chcecie mieć jeszcze czystszy obraz, dajcie sobie na 4, 6 metrów. Zobaczcie. 4, ale to jest wszystko duże się wydaje. Ja jak szukam ryb, ustawiam gdzieś koło 12 metrów, ale jak łowię w pionie, tylko z transluterem do przodu, ustawiam sobie tak 6-7 metrów, coś takiego. Zobaczcie, teraz wkładam przynętę. Widzicie te rybki? Muszę odblokować. Widzicie moją przynętę na dnie? Upłynę troszkę dalej. Jak dobrze obrazuję przynętę? Jest wszystko idealnie widać. O, jakieś tam rybki były, to pewnie okonki. Nic ciekawego tutaj. Tutaj na dnie też jest. Upniemy to w główkę.
Do góry. Widzicie? Wszystko idealnie widać. Wiem, gdzie jest moja przynęta, nie gubię jej. Jak będzie ryba, o, teraz idzie, ale to też jest mały okonik. Jak będzie ryba, podciągam opcję ustawienia sonaru, dane nakładki były, instalacja, układ, dane nakładki tak było, instalacja było, skupienie. No trzeba się tym troszkę pobawić, tak? To było, zasięg do tyłu pełny, kompresor ok. Redukcja zakłóceń. O, i tu jest też koń pogrzebany. Im wyższa redukcja zakłóceń, tym będziecie mogli lepiej spojrzeć sandaczowi lub szczupakowi w oko. Ja lubię mieć bardzo wysoko, ale to według uznania. Niektórzy wolą średnio mieć tego naciapane. Ja uwielbiam czysty obraz. W większości szukam dużych ryb, czasem się bawię okoniami, ale jak dacie bardzo wysoką redukcję zakłóceń, myślę, że jest ok. Redukcja odbić fonetycznych wyłączam, nie wiem czemu mi się nie wyłączyło. Dane nakładki to już było. Instalacja, skupienie, głębokość. Myślę, że wszystko ok powiedziane i zrozumiale. Dobra, dzięki za oglądanie. Dajcie znać, czy Wam się podobało, czy pomogło. Oczywiście dajcie łapkę, suba, będzie mi miło.